Cześć, witam wszystkich w kolejnym 108 odcinku podcastu Retro Comics i zanim do tematu głównego dzisiejszego odcinka zacznę od krótkiej dygresji, powiem wprost. Nie chce mi się pisać. Mam ostatnio taką awersję do pisania, że jak sobie pomyślę, że muszę, no bo czasami trzeba po prostu napisać coś, to po prostu mnie to wewnętrznie jakoś wykręca. Wolę nagrywać, więc jest w ogóle bardzo duża szansa, że tych odcinków będzie coraz więcej i więcej, że znajdę czas na to wszystko, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Na ten moment niczego oficjalnie jeszcze nie obiecuję, tylko po prostu nagrywam, kiedy nachodzi mi ochota, aby o jakimś tytule wam opowiedzieć. I wiem, że planowałem, że w grudniu będzie zimowo, tylko i wyłącznie świątecznie, ale ponieważ ostatnio czytałem bardzo fajny komiks w takim naprawdę horrorowym klimacie, komiks kapitalnie narysowany, gdzie rysunki również świetnie wybijają ten horrorowy rytm, to postanowiłem wam o tym tytule opowiedzieć. Tak właśnie jakby poza kolejnością tą bożonarodzeniową, no bo ostatnio wspominałem, że w grudniu zasypię was odcinkami około bożonarodzeniowymi albo po prostu zimowymi, a jak sobie teraz patrzę, to wychodzi na to, że tych odcinków świątecznych jest tak naprawdę jak na lekarstwo. Co prawda parę jeszcze przed nami takich odcinków bardziej, powiedziałbym, zimowych, no a potem koniec zimy i wracamy do normalności, z czego, żeby nie było, ja się nie cieszę, bo w sumie lubię zimę, ale taką, wiecie, taką zimową, taką śnieżną, że można wyjść, zobaczyć śnieg, podreptać po nim, a potem hop pod kocyk i pyk, jakiś świąteczny horror obejrzeć albo poczytać jakiś zimowy creepy komiks. Takie właśnie święta lubię i wierzę, że wy również. Ale dobra, <laughs> koniec tej dygresji. Dzisiaj o komiksie nie zimowym, nie świątecznym, ale po prostu horrorowym. To jest o tytule Przejście, którego autorami są Jeff Lemire, Andrea Sorrentino, proszę zapamiętać to nazwisko, oraz David Stewart. Ekipa jak malowana i mam nadzieję, że choć trochę znana, a jak nie znana, to zaraz o niej wam troszeczkę opowiem. Ale najpierw, jak zawsze z tego miejsca, chciałbym podziękować wszystkim, którzy przyczyniają się do tego, że Podcast Retro Komiks nie wieje pustkami. Dziękuję za to, że jesteście, że komentujecie, że lajkujecie, że po prostu znajdujecie czas, aby zamienić ze mną dwa słowa. Wiem, że nie jest to łatwe w dobie tylu podcastów, ile codziennie zapewne się ukazuje, więc tym bardziej wielkie brawa dla Was. Ja ze swojej strony obiecuję zaś, że nie przestanę nagrywać i postaram się być mocno regularny w tym właśnie nagrywaniu. Mam tylko nadzieję, że zdrowie pozwoli, bo ostatnio z tym różnie, ale na ten moment jest jeszcze ok, więc zaczynamy dzisiaj słówko o komiksie Przejście. I zaczynamy od jego twórców, a właściwie od krótkiego przypomnienia, czy też prostego stwierdzenia, że jest to ekipa, która na horrorze po prostu zjadła zęby, bo każdy właściwie ze wspomnianej przeze mnie trójki maczał palce w tej grozie i na ile mogę się zorientować, to wychodziło im to całkiem, całkiem nieźle. Dla przykładu Jeff Lemire w Polsce wydawany bardzo często i w ogóle kojarzony, myślę, z różnymi gatunkami, z komiksem superbohaterskim, z tematyką post-apo i tutaj bardzo mocno polecam serię Łasuch, która choć ma owszem swoje pewne gorsze momenty i jest trochę przeciągnięta, to jednak myślę, że w ciekawy, oryginalny sposób prezentuje świat, który mówiąc po Kingowemu poszedł naprzód. W ogóle Lemire świetnie buduje swoje światy, nawet uniwersa. Mówiąc to, mam na myśli chociażby uniwersum Czarnego Młota, do którego mam mocno ambiwalentny stosunek. Z jednej strony świetnie ta seria wystartowała i miała nawet całkiem fajne zakończenie. Autorowi udało się połączyć wątki w taki sensowny sposób, co mnie trochę zaskoczyło, ale już środek, no tutaj trochę mu nie wyszło. Zdarza się, jak to mawiał Kurt Vonnegut. Nie każda historia, nie każdy tytuł musi być od razu jakimś wielkim arcydziełem. Wystarczy, że komiksy są dobre, a jak od czasu do czasu pojawi się jakaś perełka, to uważam, że jest bardzo dobrze i do takich perełek na pewno zaliczyłbym właśnie serię Przejście, czy też tytuł Przejście, jak również serię Gideon Falls, która oferuje taki mocno weirdowski, małomiasteczkowy vibe i o której więcej Wam teraz nie powiem, bo prędzej czy później o tym komiksie również chciałbym słówko opowiedzieć Wam na kanale Retro Comics. Zdradzę tylko, że właśnie pamiętając, jak świetnie czytało mi się Gideon Falls, postanowiłem sięgnąć po Przejście, bo za Przejście odpowiada właśnie ta sama ekipa, co za komiks wcześniejszy. Tyle jeżeli chodzi o scenarzystę.
Jeżeli zaś chodzi o rysunki, tutaj mamy pana Andrea Sorrentino, który to w Polsce jest, powiedziałbym, również bardzo popularny i to zarówno w tym obszarze komiksów superbohaterskich stricte, jak i tych tytułów bardziej niezależnych i co ważne, i w jednej, i w drugiej kategorii sobie doskonale radzi, bo i takie tytuły jak Staruszek Logan czy Joker Zabójczy Uśmiech to są historie, które zapisały się już, myślę, że na stałe w świecie superhero, jak i oczywiście właśnie ta seria Gideon Falls, za którą to pan Sorrentino zgarnął nagrodę Eisnera za najlepszą nową serię w 2018 roku i wiem, że część z was, część czytelników powie, że nie zawsze owa nagroda wyznacza najlepsze tytuły, ale myślę, że tym razem jury trafiło w dziesiątkę, bo rzeczywiście Gideon Falls to świetny pod wieloma względami tytuł, w tym również świetny z uwagi na właśnie tą strefę wizualną, czyli kolorystykę i właśnie rysunki, za które pan Sorrentino jest no, ogólnie bardzo mocno, bardzo mocno chwalony. Ja również go będę chwalił za Przejście, bo ten komiks stoi horrorem i nawet jak scenariusz bazuje na pewnych kliszach, co jest moim zdaniem po części normalne, bo chyba widzieliśmy już wszystko, jeżeli chodzi o grozę, to wizualnie bardzo dobrze uzupełnia ten scenariusz, a co najważniejsze oferuje kadry, sceny, czasami nawet całe plansze, które mocno zapadają w pamięć i myślę, że jak ktoś lubi grozę, to ten komiks jest właśnie dla niego, a jak ktoś ma bardzo bujną wyobraźnię, to może nawet lekko się wystraszyć, więc polecam. Tak jakby ktoś jeszcze zastanawiał się, czy będę mówił o tym tytule dobrze, to teraz potwierdzam, będę. I kilka razy już padło w ogóle słowo świetny, ale myślę, że jeszcze z niego kilka razy skorzystam, bo to dobry komiks jest po prostu. Za kolory odpowiada David Stewart, Uniwersum Hellboya, Catwoman, Rzymskie Wakacje, mówiłem o tym tytule na kanale Retro, Batman, nie tylko Biały Rycerz, Daredevil, Kapitan Ameryka, generalnie artysta również mocno zasłużony dla świata komiksu i również znany w Polsce bardzo dobrze. No, więc mówiąc wprost, za komiks Przejście, tak jak powiedziałem, odpowiadają fachowcy, co widać na każdym etapie tej historii, więc jeszcze raz, jak nie znacie, to poznajcie, bo to świetna rzecz, na pewno warta waszej uwagi. Oczywiście możecie zapytać, co to w ogóle jest za Przejście, bo Pewnie też niektórzy z Was zorientowali się, że na okładce, swoją drogą również bardzo fajnej i dającej do zrozumienia, że oto być może będziemy mieli do czynienia z komiksem, z historią mocno weirdową. Właśnie, że na tej okładce widnieje napis Mity Kościanego Sadu. Otóż to jest, drodzy słuchacze, nazwa projektu, nazwa serii, no, zwał jak zwał w tym momencie, która ma zbierać, czy też miała zbierać, łączyć pod tym właśnie wspólnym tytułem historię grozy, horrorowe one-shoty, które jako pojedyncze tytuły będą opowiadać różne historie, ale mają być te historie osadzone w tym samym uniwersum, czyli uniwersum Kościanego Sadu. Tak to mniej więcej miało wyglądać i początkowo rzeczywiście tak to wyglądało. I teraz uwaga, zarówno Lemire, jak i Sorrentino zapowiedzieli, że seria jest zaplanowana na lata. Dosłownie 2 razy do roku mają pojawiać się kolejne tytuły z tego uniwersum, czy też miały pojawiać się tytuły właśnie z tego uniwersum. I tak miało to wyglądać właśnie przez najbliższe lata. Miała dzięki temu powstać, i tutaj pozwolę sobie na cytat, ogromna mitologia opowieści grozy, która przetrwa lata. Koniec cytatu. Czy tak rzeczywiście będzie i czy plan zostanie zrealizowany? Otóż nie zostanie on zrealizowany, przynajmniej nie w pełni. Tak naprawdę przyszłość nam da jakąś jednoznaczną odpowiedź, ale podobno na ten moment projekt został zakończony albo zawieszony. Tutaj mamy troszeczkę niejasne informacje. Szkoda, bo zapowiadał się on bardzo ciekawie i dość prężnie ten projekt się rozwijał. Przejście ukazało się w czerwcu 2022 roku. Później dostaliśmy komiks chyba wydany w dwóch częściach, 10 tysięcy czarnych piór. Został on wydany w 2023 roku i myślę, że jak słuchacie tego podcastu w niedzielę, to kilka dni wcześniej miała miejsce polska premiera tego komiksu. No, jeżeli się nic nie zmieni, to będzie miała miejsce ta premiera. No i jeszcze mamy taką 10-zeszytową miniserię Kamienica, której 10. zeszyt ukazał się bodajże w lipcu 2024 roku, ale to by było tak naprawdę na tyle. Podobno seria nie przynosiła takich zysków, jakich od tej serii oczekiwano. Nie wiem i naprawdę dziwię się, bo generalnie to, co dostałem w przejściu, mocno mi właśnie podeszło z powodów, o których zaraz więcej wam opowiem. Czytało mi się ten komiks doskonale. Dałem się porwać tej tajemnicy i ogólnie wydaje mi się, że właśnie takie horrorowe, trochę Lovecraftowskie klimaty mają jednak całkiem sporą, wydawałoby się, grupę fanów. Oczywiście na pewno nie tyle co serie chociażby superbohaterskie, ale myślę, że tutaj nikt aż takich wielkich znowu zysków nie oczekiwał, ani twórcy Kościanego Sadu, ani Image Comics. Podobno też jednym z powodów, dla których ta seria nie przetrwała, jest to, że tworzenie historii z tego uniwersum mocno obciążyło rysownika. Pan Sorrentino podobno czuł się bardzo wyczerpany, pracując nad wizualną stroną projektu. No i znowu fani jak zawsze w takich sytuacjach zaczęli gdzieś tam snuć swoje domysły, doszukiwać się czegoś więcej, bo wiecie, tematyka weirdowa, horrorowa sprzyja takim jazdom. Być może rysownik zaczął sam się gubić w tym swoim horrorze. Może miał dość weirdu z powodów osobistych. U Lovecrafta takie sytuacje miały miejsce. Artystę ogarniało nagle jakieś szaleństwo, bo namalował, widział, narysował coś, czego oczy człowieka nie powinny oglądać. Trochę sobie oczywiście żartuję, ale kto wie, może Sorrentino miał dość właśnie takich rzeczy i po prostu zrezygnował w pewnym momencie, co pogrzebało projekt. Szkoda. Żałuję, ale też myślę, że jeżeli seria prędzej czy później miałaby zacząć zjadać własny ogon, to może w sumie dobrze się stało, że została zakończona. Kto wie, może za kilka lat dostaniemy jej reaktywację. Historia komiksu zna takie przypadki, więc na dzień dzisiejszy po prostu nie traćmy nadziei i cieszmy się tym, co mamy. No dobra, ale co my właściwie tutaj otrzymujemy? Fabuła. Z racji z tego, że komiks jest dość łatwo dostępny i być może kogoś zainteresuje, to uznałem, że będę o nim opowiadał bezspoilerowo. Może przy podsumowaniu wspomnę o zakończeniu, ale też na pewno bez specjalnych szczegółów. Zresztą zobaczymy, jak się sytuacja rozwinie. Na pewno nie będę wydzielał sekcji spoilerowej jako takiej, więc jeżeli ktoś nie chce nic wiedzieć, to niech przeczyta komiks i najwyżej wróci do nagrania po lekturze. A jak ktoś chce chociaż usłyszeć, jak cała historia się zaczyna, dowiedzieć się, czy jest to historia dla niego i usłyszeć, co mi w niej grało, a co nie, to zapraszam jak najbardziej. Punkt wyjścia jest następujący. Akcja rozgrywa się na małej wysepce, na której znajduje się stara latarnia morska. Jeżeli są na sali osoby, które widziały film Lighthouse, to one już wiedzą, jak prezentuje się ta lokalizacja, przynajmniej tak mi się wydaje. Jest to miejsce surowe, wietrzne, ponure, spokojne. Do tego właśnie kolorysta David Stewart, oczywiście prezentując to wszystko, korzysta z kolorów ciemnych, tym samym podkreśla jeszcze bardziej, jeszcze mocniej tą nie wiem, z jednej strony chyba taką brzydotę tego miejsca i taką, jakby to określić, powiedzmy, że jej niesamowitość. Jeszcze nic się nie dzieje, a my już widząc to wszystko, widząc te kolory, obserwując te rysunki, po prostu no, wiemy tutaj, że jest to miejsce bardzo niezwykłe, że zaraz coś się wydarzy. No i się rzeczywiście wydarza, bo na wyspę przybywa pan John Reed z Kanadyjskiego Towarzystwa Geologów, bo na tej wysepce pojawiło się w ziemi coś trochę wyglądającego jak studnia, trochę jak jakiś tunel z gładkimi po bokach ścianami. Nie wiem, jak byliście kiedyś u dziadków i widzieliście taką starą studnię, gdzie jest spuszczane wiadro, żeby zaczerpnąć wody, to rzeczywiście tak to troszeczkę wygląda, z tym, że jest to zdecydowanie większa studnia, taka potężnych, potężnych rozmiarów, więc to nie jest też taka malutka, ale mniej więcej możecie mieć wyobrażenie, jak ta studnia właśnie wygląda. Troszeczkę wygląda ona jak taki tunel z gładkimi po bokach ścianami. No, w każdym bądź razie ten John przyjechał, bo kobieta mieszkająca na tej wyspie i zajmująca się właśnie tą latarnią wysłała zgłoszenie, że pewnego dnia bum, pojawia się właśnie ta dziwna, dziwna dziura i what the fuck, tak? No i John się zjawia, wyjmuje swoje zabawki, między innymi jakiegoś tam super drona i zaczyna badać. To znaczy stara się to robić i działać według takich wyuczonych schematów, ale nie idzie, tak? Pojawia się problem, dzieje się coś może, co nie mogło się wydarzyć, ale jest coś dziwnego, tak? Mianowicie dron badawczy nagle gdzieś się gubi w tym tunelu, w ogóle ciężko oszacować głębokość tego tunelu. No i nasz John próbuje jakoś sobie z tym wszystkim poradzić. No w końcu został wysłany na wysepkę, aby przyjrzeć się temu dziwnemu czemuś z bliska. I tak ta historia się zaczyna. Ciekawie. To pierwsze słowo, jakie przyszło mi do głowy, jak myślałem o tym na początku, bo choć nagłe pojawienie się czegoś w miejscu, gdzie nie powinno tego czegoś być, nie jest niczym nowym i stricte takie wątki i podobne widzieliśmy w różnych mediach, ale nie zmienia to faktu, że mnie ten początek kupił po całości. Przeczytałem historię za jednym podejściem, co nie zdarza się często. Nawet jak mam w rękach wyjątkowo krótki komiks, to i tak zdarza mi się robić przerwy, aby trochę zatrzymać się i przetrawić to, co przeczytałem, aby dać właśnie sobie jakiś taki czas na zebranie myśli, a tutaj nie. Przejście łyknąłem za pierwszym razem, no bo ten tunel, ta dziura w ziemi zbyt mocno zżerała moją ciekawość i miałem różne pomysły tak naprawdę, co to może być, nawet totalnie odjechane, na przykład <laughs> to, że być może ten tunel to wybudowali kosmici, ale szybko też naprostował mnie klimat tej historii, no bo Nie szła ona zupełnie w stronę science fiction, co w sumie nie jest dziwne i jak sobie teraz o tym myślę, to w ogóle nie wiem, skąd ci kosmici się wzięli, bo wizualnie ta historia no, idzie w zupełnie drugą stronę, tak? I mimo wszystko jest taką kwintesencją weirdu, dziwności. Jak ktoś czytał, no, nie chcę powiedzieć Ligottiego, bo może nie każdy kojarzy pana, ale może właśnie Lovecrafta, Wojtka Gunia, jeżeli chodzi o nasze podwórko, to Przejście jest taką właśnie historią, taką dziwną, na pewnym etapie zaskakującą, też niezrozumiało, bo to nie jest historia typu dostajemy finał i mamy to, wiem co i jak i dlaczego tak się zadziało. To nie taka opowieść. Prawdę mówiąc, nawet nie wiem, czy to jest koniec, czy przypadkiem nie jest tak, że to część większej opowieści, no bo niby te historie z Kościanego Sadu to pojedyncze albumy i miały być one bardzo mocno autonomiczne i można je czytać jako one-shoty, ale wydaje mi się, że może na pewnym etapie to wszystko się powiedzmy, że łączy w jakieś właśnie większe uniwersum, że pewne wątki z jednego komiksu troszeczkę wyjaśniają nam wątki z wcześniejszych komiksów, więc być może gdzieś to na pewnym etapie się łączy, ale na ten moment nie wiem, tak? To są tylko i wyłącznie moje przypuszczenia. Być może po lekturze kolejnych tytułów będę w stanie coś więcej powiedzieć, jakoś inaczej spojrzeć na Przejście. Zobaczymy, tak? Wrócę do tematu przy okazji omawiania drugiego albumu z tej serii, więc zobaczymy, jak to się wszystko rozwinie. Dla kogo jest to tytuł? Myślę, że to również jest pytanie dość istotne, ponieważ nie chciałbym dopuścić do takiej sytuacji, że tutaj dwoje się i troje i Przejście zachwalam z każdej możliwej strony, a jak znajdą się osoby, które rzeczywiście po ten komiks sięgną, szukając w nim horroru, to wrócą do mnie mocno rozczarowane. Tego bym bardzo nie chciał, więc od razu zaznaczam, że by nie było tutaj jakichś niedomówień, że aby magia tej historii na czytelnika zadziałała, to ten czytelnik po prostu musi dać się porwać troszeczkę swojej wyobraźni. To trochę tak jak z filmem The Endless, nie wiem czy kojarzycie, dwójka braci wraca do pewnej społeczności, trochę tak jakby sekciarskiej i choć z pozoru wszystko wygląda normalnie, to normalne nie jest, aż czasem rzeczywistość wokół tych braci zaczyna robić fikołki i jest jeszcze dziwniej, a potem znowu coś wychodzi, znowu coś dochodzi i jest jeszcze dziwniej i tak dalej, i tak dalej. Ta spirala się nakręca i Przejście to trochę takie endless, tylko komiksowe i bardziej, bardziej statyczne. Czy ta dziwność jest dla komiksu dobra? Tutaj można dyskutować, czy warto było aż tak odjechać i myślę, że znajdą się i tacy czytelnicy, którzy powiedzą finalnie, Ale co to w ogóle ma być, tak? Co to ma wszystko znaczyć i czemu dostaliśmy to, co dostaliśmy? Co do tego nie mam żadnych wątpliwości, że takie pytania się pojawią i ja sam również czuję taki tutaj pewien niedosyt. Myślę, że Jeff Lemire mógł pokusić się o lepszy finał, ale znowu ten komiks to nie kryminał, to nie slasher, nie klasyczny pojedynek dobra ze złem, etc., etc. Wydaje mi się, że pan Lemire chciał, aby zakończenie było właśnie takie niewyraźne, niejednoznaczne, aby czytelnicy po zakończeniu lektury zastanawiali się, dumali nad tym, co widzieli, bo znowu najbardziej nas przeraża to, czego nie znamy, a jak jeszcze to wszystko wmieszany zostaje wątek bohatera straumatyzowanego, doświadczającego jakiejś wizji, chyba można to nazwać wizję, tak mi się wydaje, no po prostu doświadczającego jakiejś tam jazdy przypominającej mu wydarzenia z przeszłości, to wówczas robi się jeszcze bardziej zagadkowo, a ty, czytelniku, dumaj, tak? Zastanawiaj się, co to wszystko znaczy i dlaczego zakończyło się tak, a nie inaczej i co dalej, i tak dalej, i tak dalej, więc myślę, że scenarzysta chciał troszeczkę właśnie, abyśmy tak wszyscy nad tym dumali po lekturze tego komiksu, no i byli ciekawi właśnie, jak to uniwersum dalej się będzie rozwijało. Więc nie wiem <laughs> finalnie, dla kogo jest to komiks. Myślę, że na pewno dla fanów szeroko rozumianego weirdu, trochę mniej dla osób, które wolą bardziej tradycyjne podejście do horroru, czyli kiedy mamy jakieś tam straszaki polujące na naszego bohatera i tyle, tak? Jest to komiks krótki, ale trzeba do niego podejść bez szaleństwa. Trzeba czasami zatrzymać się i zastanowić, tak? Spróbować sobie poukładać pewne fakty w głowie i tak jak mówię, Przejście jest częścią większego projektu, więc nieśmiało zakładam, że być może jak już przeczytam coś więcej z Kościanego Sadu, to wszystko to bardziej mi się rozjaśni. Zobaczymy. Na dzisiaj ode mnie to wszystko. Przeczytajcie Przejście, czytajcie Mity Kościanego Sadu i dajcie mi znać koniecznie, co sądzicie o tej serii, o tym tytule. A za dzisiaj jeszcze raz bardzo Wam dziękuję. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia w przyszłości. Cześć!